Witajcie kochani, witam wszystkie lwy na naszym czytaniu miesięcznym. Zobaczmy, co karty dla Was mają. Co tutaj w grudniu dla Was. Rozłożymy sobie karty i dodamy kilka kart wyroczni i czytamy. Co dla lwa? No ładnie, Wasza energia, z którą wchodzicie w ten miesiąc, to księżyc. Waszym wyzwaniem jest słońce. Ciekawie się zaczyna. Jakaś niepewność i nowy początek. Siła, świadomość. Ciekawie. Wy widzicie się w królu buław. To jest wasza energia. Zaraz przejdziemy do tego. No i tak. Ktoś może tutaj żyć też w marzeniach, tak? W jakiejś fantazji. Może w takiej swojej bańce. To jest może ten księżyc, tak? Jest też chemia. Może chodzi o osobę. No dobrze. Jako energia, z którą wchodzicie w ten miesiąc, to księżyc. Księżyc to tajemnica, zaraz sobie dopowiemy dlatego, tak? Księżyc to coś, czego nie wiemy, albo coś, co ukrywamy. Koło fortuny i czwórka mieczy. Być może coś zaczęło się zmieniać w waszym życiu. Tak jakby poczuliście, że coś zaczyna się zmieniać na lepsze. Tylko jeszcze albo czegoś jeszcze nie widzicie, albo jesteście tym zaskoczeni, albo po prostu nie mówicie o tym na głos, tak? Dlaczego mamy króla buław? Dziesiątka pentakli i dziewiątka pentakli. Czyli no rzeczywiście ktoś tutaj albo, wiecie, czas jest płynny w kartach, więc albo te pieniądze, ten dobrobyt już do was przyszedł, albo on dopiero przyjdzie. Tylko jeszcze coś tutaj jest niejasnego. Chyba o tym nie mówicie. No dobrze, dlaczego mamy słońce jako wyzwanie?
Siódemka pentakli i dwójka buław. No ktoś tutaj stoi przed wyborem, żeby coś jakby wynieść na światło dzienne, przynieść na światło dzienne. Jakie jest właściwe słowo? Żeby coś tutaj powiedzieć na głos. Ja tak czuję. Ja czuję, że tutaj do kogoś przyszły albo przyjdą pieniądze. No tylko będziecie siedzieć po cichu z tym, tak? Nie będziecie mówić, ogłaszać wszem i wobec. Bardzo ciekawe. Sprawdzałam, czy mi się nagrywa. No dobrze, skąd to przyszło? Ósemka buław, ósemka pentakli i król pentakli. No bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo stabilizacji tutaj jest. To tak jakby nagle wasza, no bo jest ta ósemka buław, nagle wasza sytuacja się poprawiła na bardzo dobrą. I no ja nie wiem, skąd te pieniądze mogły przyjść do was. W każdym razie nagle wasza sytuacja się poprawiła albo poprawi. Może to wynikać z ciężkiej pracy, z czegoś, nad czym długo pracowaliście. No dobrze powiedziałam. I no król Pentakli to jest ta zamożna osoba, tak? Tutaj jest też królowa Pentakli w tej przeszłości, która teraz wpływa na tę obecną sytuację. Siódemka buław i pustelnik. Czyli nad czymś tutaj wcześniej ciężko pracowaliście, teraz wam się to zwraca. Jest stabilizacja. Wiecie, to może być związek tak samo, tak? Że pojawiło się coś, no ale coś albo wiadomość jakaś przyszła, albo właśnie coś zaczęło się dziać w tej niedalekiej przyszłości, co wpłynęło na to, że jest taka dobra sytuacja teraz, wasza sytuacja. Jest siódemka buław, wy bronicie czegoś tutaj. Może broniliście swojego stanowiska, tak? Mieliście jakiś plan na coś i chociaż inni wam mówili, nie, nie, to się nie uda, wy cały czas trwaliście przy tym. I teraz to się opłaciło, tak? Teraz coś do was przyszło. Najbliższa przyszłość, siódemka mieczy, dziewiątka kielichów oraz rycerz kielichów. Wiecie, może pojawić się tutaj osoba, która będzie próbowała was w jakiś sposób oszukać, tak? Ona was podejdzie uczuciami. Ona będzie grała taką osobę, która jest wami zainteresowana.
Będzie grała właśnie na uczuciach waszych, żeby coś swojego osiągnąć. Ale wy jesteście tutaj w tej dziewiątce kielichów. Wy znacie swoją wartość i wy przejrzycie tę osobę. Ja tak czuję, że wy przejrzycie tę osobę, bo wy wiecie, ile jesteście warci, tak? Co przychodzi z zewnątrz? Ósemka kielichów, królowa buław i wisielec. Odejście od czegoś przychodzi z zewnątrz. Może odejście od tego życia, które mieliście wcześniej, tak? Przez to, że wchodzicie w coś nowego, no są te początki. Jest siła, na którą pracowaliście. Tak, ja czuję, że tutaj ktoś właśnie coś osiągnął i wtedy pojawiają się, no nie chcę użyć tego słowa, ale takie sępy, tak? Które próbują uszczknąć coś z tego waszego dobrobytu, z tego waszego, wiecie, to może być dobrobyt też taki duchowy, ale ja raczej tutaj są pieniądze jednak, tak? Więc ktoś może tutaj próbować właśnie coś dla siebie z tego wziąć i być może to jest przyjaciel, tak? I wy od tego odejdziecie. Albo może przez to, że odeszliście od czegoś, to teraz właśnie to koło fortuny wam sprzyja, tak? Porzuciliście to, co wam nie sprzyjało, to, co było ciężkie, to, co wam nie służyło, to, co was blokowało. I teraz właśnie otworzyła się ta ścieżka, otworzyły się te drzwi do tego, co naprawdę chcecie robić i zaczęliście to robić już jakiś czas temu i teraz właśnie są efekty tego, dobre efekty. No dobrze. Jakie są nadzieje lub obawy? Dwójka buław, piątka buław i siła. Dwa razy tę siłę tutaj mamy. Czyli widzicie, mogą być jakieś wybory, jakieś kłótnie. Może chodzić o finanse, tak? Może spadek po prostu. I wtedy wiemy, jak to jest, tak? Nagle się odzywa coś, jakaś dziwna siła w rodzinie, w członkach rodziny i każdy walczy, wiecie, o pieniądze po prostu, tak? I wy coś tutaj dostaliście, dlatego są te kłótnie, wy się tego boicie. Może dlatego nie mówicie o tym głośno. Może dlatego nie mówicie o tym głośno, bo wiecie, że to może spowodować właśnie No zobaczycie jakby inną twarz osób, które do tej pory znacie. Tak jest niestety, tak? No i musicie wytrwać w tym. Waszą nadzieją jest wytrwać w tej sytuacji, mieć tę siłę, jakby znaleźć rozwiązanie, żeby jednocześnie cieszyć się tym nowym, co do was przychodzi. Z drugiej strony, no nie stracić przyjaciół, nie stracić członków rodziny, nie stracić, nie zawieść się na kimś, bo pieniądze im przesłonią po prostu wizję. Jaki jest rezultat? Dziesiątka mieczy, jakiś koniec. Trójka mieczy i królowa kielichów. Ktoś zostanie tutaj bardzo zraniony. Być może wy, tak? Jeśli właśnie wejdziecie w to słońce, powiecie, jaka jest sytuacja i rzeczywiście pojawią się tutaj osoby, które będą próbowały wam zaszkodzić i wtedy zostaniecie zranieni. To będzie bolesny koniec, tak? Bo nie chcieliście, żeby tak to się skończyło, ale jesteście w królowej kielichów, to jest bardzo emocjonalna osoba, tak? Która bierze sobie naprawdę wszystko do serca. Jest trójka mieczy, no to jest zranienie. Jakiś koniec, ta dziesiątka mieczy to jest koniec, koniec jakiejś relacji, może tymczasowo, tak? Aż wszyscy te emocje opadną. Ale no, ja bym radziła być tu ostrożnym. Zobaczmy sobie jeszcze, bo nie wyciągnęłam naszych liści herbaty. Co tutaj jeszcze? Co nam wypadnie? Weźmiemy te dwie. No, jakieś z prawem możecie mieć do czynienia, z systemem prawnym. I rada jest wróć do podstaw, do tego, co jest proste, co jest łatwe, co było u podstaw wszystkiego. Takiego prostego życia, ja bym powiedziała, prostych relacji. No proszę, znowu jest siła. 3 razy macie siłę. 1, 5, 3. Pozytywne rezultaty są przed tobą. Wewnętrzna siła, tak? Jedynka, spójrzcie, to jest nowy początek. Piątka to jest zmiana. Trójka nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. No ale coś nowego tutaj właśnie przychodzi, co wymaga od was wewnętrznej siły. Będą jakieś tutaj przeciwności, osoby, które mogą chcieć wam zaszkodzić w jakiś sposób. Uważajcie, żeby właśnie nie doszło to nawet do jakichś prawnych spraw, tak? Bo to wtedy, no to już jest wtedy taka ciężka energia bardzo, tak? I sprawy się wleką, więc jest jakaś niepewność tutaj, czyli to jest ta wasza niepewność, ten wasz księżyc.
No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawie Wam tutaj wyszło, więc tak wygląda grudzień. Uważajcie na siebie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech się spełnią Wasze marzenia. I do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.